Dick, tutaj chodź!
O Jezu, Boozer, co do diabła?
Chciałem zrobić małe zakupy w mieście i wpadłem na grupę wieczystych polujących na psy. Spokojnie, mały. Widzisz, jest zdrowy. O kurde, to tylko pies. Oni polują i zabijają zdrowe psy. Nie, nie możemy, nie możemy go tu zostawić, Dick.
Po prostu... E, dobrze.
Po prostu nie możemy, nie możemy tak zrobić.
Dobrze, daj, daj. Ja to... Mm, ja to zrobię.
Serio? Możesz.
No już, kolego. Spokojnie, dobrze, wszystko gra. No dobra. Y...
O Jezu, Dick.
O cholera.
Już dobrze.
Dobra, w porządku, spokojnie.
Dobrze, kolego.
Śpij. Gotowy?